Dzień dobry, Piotr Czartoryski-Schiller, P K P Cargo. Witam bardzo serdecznie na konferencji dotyczącej podpisania umowy pomiędzy P K P Cargo Connect a Krajową Spółką Cukrową. Umowa dotyczy przewozu cukru koleją z cukrowni Krajowej Spółki Cukrowej do terminala w Gdańsku. W dzisiejszej konferencji udział biorą prezes P K P Cargo pan Czesław Warsewicz,
Witam serdecznie.
prezes P K P Cargo Connect pan Iwan Różbacki, członek zarządu do spraw operacyjnych P K P Cargo Connect pan Witold Strobel, członek zarządu Krajowej Spółki Cukrowej pan Tomasz Olenderek.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, o szczegółach podpisanej umowy opowiedzą uczestnicy dzisiejszej konferencji.
Dzień dobry, witam.
Przedstawicieli mediów zachęcamy do zadawania pytań drogą mailową pod adresem media małpa p k p cargo kropka com. Jako pierwszy głos zabierze pan prezes Czesław Warsewicz. Bardzo proszę, panie prezesie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, prezesem, prezesom Krajowej Spółki Cukrowej i P K P Cargo Connect gratuluję podpisania umowy. To bardzo dobra wiadomość dla całej naszej grupy i śmiem twierdzić dla polskiej gospodarki. Wolumen przewozów cukru może wydawać się nieduży jak na skalę działalności P K P Cargo, ale nie tylko o ilość tu chodzi i, war-, i wartość kontraktu, chociaż i tak jest ona znacząca. Umowa naszej spółki zależnej z Krajową Spółką Cukrową ma dla nas ogromne znaczenie. Udowadnia bowiem, że koleją w kontenerach można przewozić praktycznie wszystkie towary przemysłowe. Jest to zgodne ze światowymi trendami w transporcie kolejowym, gdzie przyszłość należy do transportów intermodalnych, głównie kontenerowych, a przewoźnicy kolejowi nie mogą się ograniczać tylko do usług przewozowych, ale muszą też stawiać na oferowanie usług logistycznych. Dzięki rozwijaniu segmentu intermodalnego i naszych kompetencji logistycznych, co pokazuje umowa z K S C, możemy rozwijać współpracę z obecnymi klientami i pozyskiwać nowych. Chciałbym też dodać, iż mamy też w tym przypadku do czynienia z początkiem, mam nadzieję, bardzo udanej współpracy dużych polskich przedsiębiorstw. Wszak P K P Cargo to największy polski kolejowy przewoźnik towarowy, a Krajowa Spółka Cukrowa to największy producent cukru w Polsce i jeden z liderów branży rolno-spożywczej w naszym kraju.
Naszymi klientami są duże koncerny energetyczne, chemiczne, budowlane i cieszę się, że w tym gronie jest także potężna spółka spożywcza, której będziemy pomagać w działalności eksportowej. Życzę udanej współpracy i sukcesów obu partnerom i sygnatariuszom tej umowy. Bardzo dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję panu prezesowi. O zabranie głosu proszę naszego kolejnego gościa, pana Tomasza Olenderka, członka zarządu Krajowej Spółki Cukrowej. Bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie, Szanowni Państwo. Dzięki temu, że została podpisana umowa między dwoma spółkami Skarbu Państwa, co też jest dla nas bardzo ważne, udało nam się zawrzeć długoterminowe porozumienie na warunkach, jak mniemam, bardzo korzystnych dla obu stron. My zyskujemy stabilne warunki przewozu cukru z cukrowni K S C do naszego terminalu cukrowego w Gdańsku, naszego okna na światowe rynki zbytu. Natomiast dla P K P Cargo jest to gwarancja pracy, mam nadzieję, że na wiele, wiele lat. Współpraca obejmuje również zlecenie przez K S C, P K P Cargo Connect, produkcji specjalistycznych kontenerów do przewozu cukru luzem. Część z nich wyprodukuje kolejna spółka zależna P K P Cargo, Tabor. W związku z powyższym tworzymy pewien łańcuch usług, który będzie skutkował absolutnie korzystnie dla naszych firm. Umowa ma na celu wykorzystanie infrastruktury kolejowej pod duże przewozy masowe, a przez to, co jest oczywistym, będzie następowała redukcja emisji C O dwa w wyniku transportu cukru koleją. Jednak co warte podkreślenia, dzięki swojej intermodalności kontenery mogą być transportowane zarówno na platformie kolejowej, jak i samochodowej. Pozwoli to na wykorzystanie powierzchni kontenera do promowania usług P K P Cargo oraz produktów K S C S A na wszystkich szlakach transportowych w Polsce, ale także poza granicami naszego kraju. W tym miejscu należy podkreślić, że Krajowa Spółka Cukrowa jest koncernem spożywczym, który eksportuje swoje produkty także w różne, czasem odległe strony, strony Europy. Należy też podkreślić, że Krajowa Spółka Cukrowa poza cukrem jest producentem w swojej grupie wielu innych przetworów branży rolno-spożywczej i jestem przekonany, że zawarte porozumienie z P K P Cargo Connect będzie można rozwijać dalej także przez nasze kolejne spółki zależne, które są w naszej grupie. Nasza umowa z P K P Cargo Connect to przykład owocnej współpracy spółek Skarbu Państwa na rzecz rozwoju innowacyjnych rozwiązań w transporcie masowym i logistyce. Skorzysta na niej także, co warto podkreślić, zarząd Morskiego Portu Gdańskiego S A, a więc kolejnej spółki kontrolowanej przez Skarb Państwa, dzięki większemu wykorzystaniu jego infrastruktury. W taki sposób tworzy się łańcuch wartości w polskiej gospodarce. Poszukiwanie takich synergii, współpraca na tej zasadzie to nasz modus operandi, który zamierzamy wdrażać z kolejnymi innymi dużymi spółkami Skarbu Państwa.
Dziękuję bardzo i gratuluję także panom prezesom. Szczególne podziękowania. Wiem, że te negocjacje były trudne i bardzo złożone, natomiast doceniam profesjonalizm panów i jestem przekonany, że dzięki temu udało się zawrzeć umowę, która jest absolutnie korzystna dla nas i daje początek nowej współpracy, która będzie wykraczała poza ramy zawarte w tej umowie. Dziękuję serdecznie.
Serdecznie Panu dziękuję. Zapraszam teraz Państwa do obejrzenia krótkiego filmu o działalności Krajowej Spółki Cukrowej.
Taki obraz można podziwiać w Polsce pod koniec lata. Tętniące życiem fabryki produkujące naturalny, prawdziwy, znany od pokoleń, polski cukier. Krajowa Spółka Cukrowa S A to największy na polskim rynku producent cukru. Spółka od wielu lat jest uznanym i zaufanym eksporterem. Cukier wyprodukowany w Polsce trafia do dużych międzynarodowych koncernów spożywczych i farmaceutycznych zlokalizowanych na terenie całej Europy. Nasz produkt jest wysoko ceniony również przez klientów spoza Starego Kontynentu. Podstawowym surowcem do produkcji jest wysokiej jakości burak cukrowy uprawiany na terenie sześciu województw Polski i dostarczany przez ponad piętnaście tysięcy współpracujących ze spółką plantatorów. Z roku na rok spółka może pochwalić się rekordowymi wynikami produkcji cukru. Produkt ten niezmiennie od lat obdarzany jest największym zaufaniem konsumentów. Zobaczmy, jak powstaje polski cukier. Zebrane z pól uprawnych buraki cukrowe transportowane są do zakładów produkcyjnych, gdzie po zważeniu i ocenie laboratoryjnej trafiają do przerobu. Najpierw są myte i krojone. Kolejny etap to proces wysładzania sacharozy w dyfuzorach. Otrzymany w ten sposób sok surowy poddany jest procesom oczyszczania w wyniku procesów nawapniania, saturacji oraz wielokrotnej filtracji. Sok rzadki trafia następnie do stacji wyparnej, gdzie poddany jest procesowi zagęszczania. Powstały w tym procesie sok gęsty gotowany jest następnie w warnikach, gdzie dochodzi do krystalizacji sacharozy. Na wirówkach oddziela się kryształy od roztworu i w ten sposób powstaje cukier. Aby otrzymać kilogram cukru, potrzeba około siedmiu kilogramów buraków. Produkt trafia do pakowni i silosów, a stamtąd na nasze stoły.
Krajowa Spółka Cukrowa S A zatrudnia ponad tysiąc pięćset osób. To w tych cukrowniach powstaje polski cukier. Dobrzelin, Kruszwica, Malbork, Nakło, Kluczewo, Krasnystaw, Werbkowice. Z fabrycznych taśm produkcyjnych do konsumentów trafia wiele wysokogatunkowych produktów, w tym flagowy cukier Biały Kryształ. Polski cukier to marka rozpoznawalna już na całym świecie. W dwa tysiące dziesiątym roku rozpoczęto budowę grupy kapitałowej Krajowej Spółki Cukrowej, grupy o wspólnych interesach gospodarczych i ekonomicznych. Obecnie w skład grupy wchodzą Krajowa Spółka Cukrowa S A, największy producent cukru w Polsce oraz producent przetworów owocowo-warzywnych. Fabryka cukierków Pszczółka, jeden z najnowocześniejszych zakładów produkujących cukierki w Europie. W swoim portfolio posiada ponad pięćdziesiąt rodzajów cukierków wytwarzanych wyłącznie z naturalnych składników. Przedsiębiorstwo zbożowo-młynarskie P Z Z w Stoisławiu. Jeden z liderów branży zbożowo-młynarskiej w kraju. W tym miejscu produkowane są znane wszystkim Polakom popularne mąki, kasze i płatki owsiane. Przedsiębiorstwo Przemysłu Ziemniaczanego Trzemeszno. Jeden z największych na polskim rynku producentów skrobi ziemniaczanej. Od lat produkt ten podbija światowe rynki. Oraz Zakład Produkcji Cukru Moldova Zahar w Republice Mołdawii. Istotnym elementem rozwoju spółki są działania inwestycyjne i modernizacyjne prowadzone sukcesywnie we wszystkich oddziałach. Równolegle Krajowa Spółka Cukrowa S A dba o ochronę środowiska. Od dwa tysiące drugiego roku zmniejszono zużycie węgla już o pięćdziesiąt procent w przeliczeniu na jedną tonę przerobionych buraków, natomiast zużycie wody o dziewięćdziesiąt trzy procent. Od dwa tysiące siódmego roku K S C S A aktywnie działa w obszarze innowacji i badań naukowych. Siłą Krajowej Spółki Cukrowej są ludzie, doświadczenie, działania w zgodzie z naturą oraz odważne patrzenie w przyszłość. Spółka stawia na nowoczesność i innowacyjność. Jej produkty trafiają zarówno do sklepów, jak i do największych sieci handlowych. Cieszą się zaufaniem renomowanych koncernów spożywczych, chemicznych i farmaceutycznych na całym świecie.
Wspieramy polskie rolnictwo. Produkujemy polską żywność. Napędzamy polską gospodarkę. Jesteśmy Krajową Spółką Cukrową S A.
Dziękuję serdecznie. Proszę o zabranie teraz głosu prezesa P K P Cargo Connect, pana Iwana Urżbackiego. Proszę, panie prezesie.
Szanowni Państwo, P K P Cargo Connect specjalizuje się głównie w transporcie kolejowym, ale oprócz transportu kolejowego też świadczymy usługi w transporcie samochodowym, w transporcie morskim. Jako grupa P K P Cargo chcemy się rozwijać i dostarczać klientom jak najbardziej dostosowane rozwiązania do ich potrzeb. Między innymi taką potrzebą było dla Krajowej Spółki Transport Cukru pomiędzy cukrami, cukrowniami do portu polskiego. Nasza firma P K P Cargo Connect specjalizuje się w dostarczaniu rozwiązań intermodalnych, inaczej powiedziane kontenerowych. Są to rozwiązania dedykowane dla poszczególnych klientów i w tym kierunku chcielibyśmy się dalej rozwijać. Wykonaliśmy dwa prototypy kontenerów. Te prototypy kontenerów były bardzo specjalistyczne, trudne, oprócz specjalnych powłok, zaworów. Ten produkt jest bardzo specjalistyczny i dostosowany do potrzeb Krajowej Spółki Cukrowej. Jako prezesa spółki P K P Cargo Connect szczególnie cieszy długi horyzont podpisania tej umowy na dziesięć lat oraz wolumen, który mamy razem do zrealizowania. Wykorzystanie na masową skalę transportu kolejowego oznacza bardzo dużą obniżkę emisji spalin C O dwa do atmosfery. Na podkreślenie zasługuje również fakt, że umowa zawierana jest pomiędzy spółkami Skarbu Państwa, co już było wspomniane przez panów prezesów wcześniej, co wpisuje się w strategię synergii spółki należących do spółek, spółek Skarbu Państwa. Jest to również dowodem na to, że spółki państwowe poszukują innowacyjnych rozwiązań i potrafią się rozwijać w konkurencyjnej gospodarce. Ze swojej strony zapraszam również inne firmy poszukujące rozwiązań transportowych w dużej skali do współpracy. Jeszcze raz bardzo dziękuję Krajowej Spółce Cukrowej i mam nadzieję, że będziemy realizować jeszcze więcej takich projektów.
Bardzo dziękuję panu prezesowi. Proszę o zabranie teraz głosu pana Witolda Strobla, członka zarządu do spraw operacyjnych P K P Cargo Connect.
Dzień dobry, <clears throat> Szanowni Państwo, właściwie <clears throat> poprzednicy wszystko powiedzieli. Ja chciałbym tylko przytoczyć dwie anegdoty. Otóż kilka lat temu pracowałem w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa i wtedy dowiedziałem się o projekcie Krajowej Spółki Cukrowej budowy terminala cukrowego w porcie w Gdańsku. Wydawało się to przedsięwzięcie nie tylko interesujące, ale również wpisujące się w politykę unijną, która wtedy uwolniła produkcję cukru. Zniknęły kwoty cukrowe i okazało się, że można ten cukier eksportować w szerszym zakresie. Stąd zapewne ów terminal. Kibicowałem temu przedsięwzięciu. Dzisiaj pracuję w grupie P K P Cargo i niejako symbolicznie no, dopinamy to, bo terminal już działa, a my jako P K P Cargo Connect będziemy, przygotowaliśmy rozwiązanie intermodalne do transportu cukru dla Krajowej Spółki Cukrowej i będziemy ten cukier wozić. Drugą anegdotę, jaką chciałem powiedzieć, to nasz przewodniczący Rady Nadzorczej, prezes grupy P K P Cargo, pan Czesław Warsewicz, bardzo nas dopingował do podpisania tej umowy, cały czas przypominając, że za chwilę zaczyna się kampania cukrowa i powinniśmy to już robić. To na pewno też był taki impuls do tych negocjacji, ale muszę powiedzieć, że nie były to łatwe negocjacje, bo tych szczegółów rzeczywiście do dopięcia było bardzo dużo. Dziękuję panu prezesowi Olenderkowi i Krajowej Spółce Cukrowej za y, możliwość współpracy. Szanowni Państwo, jesteśmy oczywiście gotowi do odpowiedzi na szczegółowe pytania. Serdecznie dziękuję ze swej strony.
Dziękuję, panie prezesie. Zapraszam teraz Państwa do obejrzenia krótkiego filmu o działalności P K P Cargo Connect.
P K P Cargo Connect ma w portfolio usługi spedycji kolejowej, intermodalnej, drogowej i morskiej, spedycji ponadgabarytowej, przewozów promowych, obsługi celnej i logistyki magazynowej. Usługi realizowane są na terenie Polski, Unii Europejskiej i Europy Wschodniej. W ramach spedycji intermodalnej spółka obsługuje stałe połączenia kolejowe w relacjach międzynarodowych, jak również krajowych, z polskich portów morskich i Małaszewicz do sieci własnych i współpracujących terminali lądowych. Spedycja promowa spółki pozwala na bezpieczną i sprawną pod względem organizacyjnym bezprzeładunkową komunikację ze Skandynawią przy zoptymalizowanych kosztach. Firma organizuje transport importowy i eksportowy przesyłek kontenerowych przez główne porty polskie we wszystkich kierunkach świata. Specjalizacja Daleki Wschód oraz U S A.
Spedycja drogowa to oferta krajowego i międzynarodowego transportu towarów. Spółka posiada sieć agencji celnych i magazynów czasowego składowania na terenie Polski. Dysponuje wielomilionowymi zabezpieczeniami celnymi we wszystkich procedurach celnych. Terminale kontenerowe i konwencjonalne na terenie całej Polski obsługują przeładunki kontenerów i wszystkich rodzajów materiałów konwencjonalnych oraz świadczą kompleksowe usługi intermodalne. Terminale w Małaszewiczach, Dorohusku oraz Medyce, położone na wschodniej granicy Unii Europejskiej, obsługują potoki ładunków między Azją i Europą. Pracownicy spółki swoim doświadczeniem i wiedzą wspierają klientów w każdym działaniu transportowo-spedycyjno-logistycznym.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, już za chwilę najważniejszy punkt dzisiejszej konferencji, oficjalne podpisanie umowy. Ze strony P K P Cargo Connect umowę podpisze pan prezes Iwan Różbacki, natomiast ze strony Krajowej Spółki Cukrowej członek zarządu pan Tomasz Olenderek. Proszę panowie o podpisanie umów. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, umowa została oficjalnie podpisana. Teraz czas na pytania dziennikarzy. Pozwolimy sobie tutaj kilka pytań przytoczyć, które otrzymaliśmy na naszą skrzynkę. Pierwsze pytanie do pana Tomasza Olenderka. Czy przewozy cukru będą skoncentrowane tylko w okresie kampanii cukrowniczej, czy rozłożone przez cały rok?
Szanowny Panie, Szanowni Państwo, oczywiście przewozy będą rozłożone przez cały rok. Ja przypomnę, że nasze założenia dotyczące budowy terminala zakładają wysyłki sięgające trzystu tysięcy ton. Pojemność silosu, który mamy w tym momencie zbudowany, jest na poziomie pięćdziesięciu tysięcy ton. W związku z powyższym oczywiście logicznym jest wykorzystywanie tej infrastruktury przez cały rok, także odpowiadając stricte na tak postawione pytanie, przewozy będą dokonywane przez cały rok.
Bardzo dziękuję. Kolejne pytanie do P K P Cargo Connect. Czy P K P Cargo Connect wyprodukował już kontenery potrzebne na potrzebę umowy z Krajową Spółką Cukrową? Ile jednostek docelowo będzie liczył tabor przeznaczony do przewozu cukru? Któryś z panów?
Jesteśmy na produkcji kontenerów. Docelowo będzie sto dziewięćdziesiąt kontenerów wyprodukowanych. Aktualnie jeżdżą już prototypy, które zbudowaliśmy w tym roku i wożą cukier z Malborka do Gdańska.
Rozumiem. To jeszcze jedno jest pytanie, czy w jaki sposób dostarczany jest obecnie cukier z cukrowni Krajowej Spółki Cukrowniczej do terminala cukrowego w Gdańsku?
Część
Ja odpowiem, jeżeli w tym momencie wykorzystam.
z Malborka.
Tak, proszę bardzo.
Bardzo proszę.
Tutaj pan prezes uzupełni informację.
Jeżeli,
Bardzo proszę, panie prezesie.
jeżeli można, cukier w tej chwili jest dowożony specjalistycznymi cukrowozami, czyli jest to na bazie cystern samochodowych,
Mhm.
ale z wykorzystaniem już też kontenerów, o których pan prezes Razbacki, które już są wykorzystywane. Natomiast gro przewozów w tym momencie jest dokonywana na bazie samochodów także Krajowej Spółki Cukrowej.
Tutaj dziennikarze jeszcze...
Szanowni, jeżeli, jeżeli mogę dodać, to umowa jest obliczona na dziesięć lat. Ten pierwszy rok jest dla nas poniekąd testowy, ale do końca roku wyprodukujemy kontenery tak, aby mogły jeździć dwa lub trzy składy. Na początku przyszłego roku zostaną wyprodukowane pozostałe kontenery. To nie jest prosta produkcja. Do produkcji kontenerów trzeba zamówić specjalistyczne wyposażenie, często u innych partnerów, i musimy czekać po prostu na te dostawy.
Panie prezesie, właśnie pytanie, takie do, dopowiedzenie, czym różnią się wagony do przewozu cukru od innych kontenerów? To dziennikarzy także interesuje.
Jeżeli można, to tu już padło takie słowo, które jest odpowiedzią najkrótszą. To jest tak, to jest właśnie intermodalność. W tym momencie możemy taki kontener bezpośrednio załadować na terminalu kontenerowym i wysłać go w świat. Chcę powiedzieć, że wysyłamy cukier w różne miejsca i w tym momencie nie ma już, daje to także szansę na bardziej efektywne wykorzystanie powierzchni, a przez to de facto na końcu na mniejsze koszty przewozu tego cukru.
To może jeszcze jedno pytanie. Czy możliwy jest wzrost wolumenu przewozowego cukru, przewożonego cukru ponad wartości zapisane w umowie?
Czy któryś z panów może się ustosunkować?
Jeżeli mogę ze swojej, ze swojej strony mogę odpowiedzieć, że oczywiście przeprowadzając inwestycje w terminal w porcie Gdańsku przewidzieliśmy rozwój firmy i od wielu już lat co roku tak naprawdę zwiększamy wolumen produkcji cukru i eksport będzie absolutnie jedną z tych determinant, nad którymi będziemy przykładali, do których będziemy przykładali szczególną wagę. W związku z powyższym, odpowiadając na tak postawione pytanie, odpowiem absolutnie tak. Natomiast chcę powiedzieć przy tej okazji jeszcze jedną ważną rzecz. To, co już wynikało i z filmu, i z wcześniejszych rozmów. Krajowa Spółka Cukrowa to nie tylko cukier. Krajowa Spółka Cukrowa należy do, do liderów, jeśli chodzi o produkcję innych dóbr konsumpcyjnych, takich jak mąka, skrobia ziemniaczana, et cetera. I jestem przekonany, że ta umowa może w przyszłości zaowocować także porozumieniami, które będą skutkowały przewożeniem i całą logistyką w najbardziej profesjonalnym wydaniu, także w odno-, dotyczącą innych produktów, które są produkowane w grupie K S C S A.
Mhm. Bardzo dziękuję. To jeszcze na koniec ostatnie pytanie do P K P Cargo Connect. O ile szacunkowo spadnie emisja dwutlenku węgla, jeśli w pełni wykorzystane zostaną kontenery P K P Cargo Connect?
To jest trudne pytanie, bo mówimy w tej chwili tylko i wyłącznie o stu dziewięćdziesięciu kontenerach, ale jeżeli mówimy o transporcie kolejowym, no to emisja dwutlenku węgla jest porównywalnie około dwadzieścia procent niższa w stosunku do transportu samochodowego. Pan prezes Olenderek tutaj wspomniał, że jest możliwość większej ilości transportu cukru. Nasza umowa przewiduje taką możliwość. Mamy zapisane minimalne wolumeny do transportu i te sto dziewięćdziesiąt kontenerów przy pełnym zoptymalizowaniu procesu logistycznego nam pozwala na to, żeby w skali roku przewieźć do trzystu tysięcy ton cukru. Jeżeli będzie taka potrzeba i będziemy potrzebowali więcej kontenerów, no to wtedy będziemy domawiać te kontenery i będziemy się zastanawiali nad jeszcze lepszym zorganizowaniem przewozów i żeby tą ilość cukru więcej wywieźć. Jeżeli mówimy o innych produktach, tak jak skrobia albo jakieś inne produkty, to pod ten produkt też byśmy musieli dodatkowo doposażyć kontener w specjalne zawory i specjalne otwory włazowe, wyłazowe, to znaczy zasypowe, wysypowe. No i ta nawierzchnia, nawierzchnia w środku, która jest, bo to było pytanie, czym się różni ten kontener. Ten kontener to nie jest kontener armatorski, który ma czystą, gołą blachę. Jest to specjalistyczny kontener, który spełnia wszystkie wymogi do transportu żywności. Więc są tam specjalne powierzchnie w środku wykorzystujące armaturę, która pozwala na to, na kontakt z żywnością.
No i dodatkowo specjalne zawory, które pozwalają na to, żeby do cukru nie dostawał się, nie dostawała się wilgoć oraz pozwala, pozwala nam to na w miarę szybkie wysypanie cukru z kontenera.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, na tym kończymy naszą dzisiejszą konferencję. Pragnę też uspokoić dziennikarzy, których pytania nie zdążyliśmy jeszcze przedstawić, a na wszystkie odpowiemy e-mailem. Dziękuję panom prezesom za udział i wszystkim, którzy oglądali naszą transmisję. Zachęcam do uczestnictwa w naszych kolejnych konferencjach online. Bardzo dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.